Jeśli chcecie kupić tanio coinsy, zapraszam Was do Ultimate PSC Coins. Link w opisie, polecam. Cześć wszystkim, ja jestem Machu i witam Was w pack openingu, kolejnym to jest z rzędu na moim kanale jak na razie. Cały czas są te pack openingi, no jak mam hajs, no to otwieram, bo nie mam po prostu co robić z tymi coinsami, no to mogę otwierać. Podobno dzisiaj dobre paczki są, tak widziałem, że inni trafiali dobre karty, a my w pierwszej paczce mamy Mkhitarjana, więc dobry początek. Dobra, to idzie sobie na Quicksell i kolejna paczka przed nami. Wszystko będę tutaj pomijał, żeby po prostu nie tracić czasu. Sanchez i Fernando, no. To nie było już nic dobrego niestety. Dobra, Griezmann. Dawaj, przynieś nam tu Messiego i będzie fajnie. Dobra, nie ma tutaj nic. Niestety. I Higuain teraz. Pyk. Di Santo i jakiś tam. Nie wiem, kto to nawet jest. Kolejna paczka, ja tak nie wiem, Bale'a bym chciał trafić w tej FIFA, bo już grałem nim ogólnie Bale'em, nawet spoko się grało, a nie wiem, takiegoś chciałbym go trafić, tak żeby mi tak z paczki wyleciał. Nie wiem, może trafimy Okrychowiak, ale on jest po prostu słaby. Nie no, może słaby nie jest, bo jak go miałem, to nie grało się najgorzej, a po prostu jest tani i no jest nic nie warty. Dlatego po co nam on w klubie, jak i tak ja bym nim nie grał. De Bruyne, okej. Dobra, Quicksell. I kolejna paczka idzie. Hehehe. Dobra, jak na razie nic fajnego nie trafiliśmy. Daliśmy dopiero 50k. Dobra, teraz nie pominiemy tej paczki i zobaczymy, co trafimy. Griezmann przynosi nam Roberto i Gintera. Także nic Mauri, którego ostatnio trafiłem, ale trafiłem go, jak miał informa. De Guzman tylko. Quicksell. I teraz Higuain na paczce. Higuain przynosi nam jakiegoś sole. Wątpię, żeby on był coś wart, ale chociaż może. No nic nie jest warty. 500 monet sobie możemy wziąć. To idzie na Quicksell. I kolejna paczka przed nami. Tim Howard przynosi nam Sigurdssona. No jak na razie nam te paczki za dobre. Nic nie wpada w tych paczkach dobrego. Eliseu, no. Niestety to jest Eliseu tylko. Żadnego informa jak na razie jeszcze nie trafiliśmy. Skip, Baten, KŚP. Szkoda, że nie jego brat, ale jego brat też jest mało warty. Chyba już bodajże 30k, może i nawet mniej. Już te ceny się tak ustabilizowały.
Quicksell i lecimy z kolejną paką. Pierwszy raz chyba jest Messi na paczce w tym odcinku, ale Dynamic Kejzana, obrońcę, który ma 41 tempa, także no fajnie, fajnie. Dobra, teraz nam Messi dajesz coś dobrego. Mertens, no Mertens może być w sumie. Spoko się nim gra, tylko to, bo drogi to nie jest na pewno. Na razie nam się nic nie zwróciło. Jeszcze. Cross, cross. No niby fajny, wysoki overall, ale to nie jest nic warte. Chociaż tam, nie wiem, może z 5K dostanę za niego. Cross to już serio się tani zrobił i to mega tani. Alaba teraz idzie. Skip i nic nie ma w tej paczce. Quicksell. I znowu jest Alaba, drugi raz z rzędu. I daje nam tylko Jeffersona. Na razie te paczki nie siadają. Zobaczymy tutaj, ale tu mamy te z kontraktami, to ja podziękuję za nie. Pomijamy. W ogóle tak liczyłem, że coś dzisiaj nam wpadnie, no takie trzy wyjątkowe karty w paczce. No nieźle. Dobra, teraz nie będę już pomijał, bo zostało nam 100K. Już nie będę pomijał. Kompany, nice! Nie wiem, czemu tak zamuliłem, bo ja tak patrzę, paczka się otwiera, tak nie wiedziałem, o co chodzi, no i zwraca nam no, prawie połowę openingu. Dobra, Kompany. Dobra, reszta idzie na Quicksell, czyli no jednak coś wpadło, coś wpadło. Dawaj, dawaj, dawaj. I nic dał nam Vargasa. Co to jest za Armenia? FC Ural. Rusialik. Rusia. Dobra, 2000 monet. To idzie na Quicksell. I lecimy z kolejną paczką. Leo, co nam tutaj przyniesie? Leo Messi. Leo Messi przynosi nam Huntelaara. No ja go trafiłem, jak miał informa też. A ten inform w sumie tani, bo on chyba z 50K nawet nie kosztował, jak ja go sprzedawałem. No ale co, inform to inform. Jeszcze on miał tam fajny overall, chyba 85 overalla miał. To całkiem spoko. To się nacieszyłem z niego. Dobra, Quicksell. 94K mamy jeszcze. Dawaj Howard, dawaj nam tu Messiego i będzie fajny. No Laporte. Fajnie się gra tym obrońcą w karierze, on się może bardzo fajnie rozwinąć, także polecam. Ale w Ultimate nie jest niestety nic warty. Niestety, Konko. Konko jest spoko, to sobie go ślę też na listę transferową. Wiem, że mało za niego dostanę, ale jest spoko, dobrze się nie gra, no to sobie go wyślę.
Dawaj tutaj nam Howard. Ciągle coś Howard jest na tych paczkach. Nic nam nie daje za bardzo, tylko Nastasicia. W sumie ma spoko statystyki. Jak na takiego numerera. 74 tempa jako obrońca, to nice. Jeszcze on taniutki jest. No tutaj, to jest najlepszy obrońca ever. Polecam go, naprawdę. Wszystko czyści. Goni wam Ronaldo, Messiego, każdego po prostu. Jak macie go na obronie, to po prostu nie macie szans, żeby go przejść. Okazaki. Dobra, bierzemy tą paczkę darmową. Właśnie ja w darmowej paczce ostatnio tak trafiłem tego Boatenga z Bayernu. O, Suarez, co? Co? Nie, nie wierzę. Naprawdę Suarez. Beka. Ja ostatnio coś tylko podróby tych dobrych zawodników trafiam. Wczoraj trafiłem. Dobra paczka nawet, ale nic nie warta, to będzie na Quicksell. Ja trafiam ostatnio tylko te podróby tych zawodników, trafiam tego Thorgana Hazarda, teraz widzieliście Suareza, Rolando trafiam często. Trochę beka z jej. Higuain daje nam jakiegoś frajera i to idzie na Quicksell. 40k jeszcze zaledwie nam zostało. Lam! Nice! Tak, sobie pominąłem paczkę. No, 50k, 100k nam się zwraca z tego pack openingu, więc fajnie, fajnie. Wysokie overale dzisiaj coś lecą. A gdy tak wpadł ten Bale, to bym to nie narzekał, no bo to... Albo Neymar. Też by było fajnie. By nam zwrócił jeszcze, by to żeśmy zarobili na tym. Fajnie, jakby Neymar nam jeszcze wpadł. Ale nam i kompany nie są źli. Więc spoko. Alaba, Costa. Ten Costa jest coś warty? Nie wiem, ale podobno się nie fajnie gra. Jest. Zobaczcie jego te. O, 5 gwiazdek sztuczek. Nice. No nie, jeszcze patrzcie jego fajne statystyki. To ja sobie go wyślę. Dobra, to idzie na Quicksell. Jeszcze otworzymy dwie albo trzy paczki. Albo Pepe, ale to... Boże, już tak zobaczyłem. Portugalczyk z Real Madrid. W sumie jeszcze raz trafiłem Ronaldo, to drugi raz też by było fajnie. Ale nie no, wątpię, tak szczerze mówiąc, żeśmy trafili Ronaldo. Żebym trafił drugi raz go, bo to... Nie wiem, to musiał mieć jakiegoś mega farta.
Skip. No i w tej paczce nic nie ma. Nie starczy nam już na to, to możemy sobie jeszcze. Albo nie, dobra, nie ma sensu już otwierać za tych. Tak, to jest mój skład. Tak, wiem, mega, mega skład. I dokończyłem to, że nie masz sensu już otwierać paczek tych za 5K. Więc dobra, to by było na tyle. Nasze najfajniejsze trafy tutaj to. O, duże to wysłałem. No i to są nasze dwa najfajniejsze trafy, Lan i Kompany, więc zostawcie za nich kciuka w górę. No i cześć!